Współczesna medycyna coraz częściej dostrzega wartość metod holistycznych. Jedną z nich jest akupunktura, kluczowy element tradycyjnej medycyny chińskiej, szczególnie istotny w kontekście zdrowia kobiet. W ujęciu chińskim ciało kobiety funkcjonuje według rytmu natury. Miesiączka, ciąża, menopauza to nie tylko procesy biologiczne, ale zmiany energetyczne, które wpływają na cały organizm. Akupunktura pomaga utrzymać tę wewnętrzną równowagę. Poprzez delikatne wkłucie igieł w konkretne punkty na ciele można stymulować przepływ energii, qi, i przywracać harmonię w narządach wewnętrznych. Dla wielu kobiet oznacza to ulgę w bolesnych miesiączkach, regulację cyklu, zmniejszenie objawów PMS czy wsparcie płodności. Co ważne, akupunktura nie działa tylko na ciało, ale także na emocje. Pomaga obniżyć poziom stresu, wyciszyć układ nerwowy i poprawić jakość snu. Właśnie dlatego coraz więcej kobiet sięga po tę metodę, nie tylko w stanach chorobowych, ale także profilaktycznie. W okresie menopauzy, kiedy ciało przechodzi znaczące zmiany hormonalne, akupunktura może łagodzić uderzenia gorąca, wahania nastroju czy problemy ze snem. Działa łagodnie, bez skutków ubocznych, a jednocześnie wspiera naturalne mechanizmy regeneracji. To podejście zakłada, że każda kobieta jest inna, a leczenie powinno być indywidualnie dopasowane, nie tylko do objawów, ale także do stylu życia, emocji i cyklu biologicznego. Akupunktura to nie magia, to system, który przez wieki sprawdzał się w praktyce. Dziś, wsparta nowoczesną wiedzą, staje się mostem między tradycją a współczesnością, pomagając kobietom zadbać o siebie w sposób świadomy i zrównoważony.